Dzień dobry, Kamila Salwiak, witam Państwa i zapraszam na magazyn Ustecki. To był wyjątkowy i z całą pewnością niezapomniany weekend w Ustce. Początek sierpnia stał pod znakiem plenerowych przedstawień ulicznych. Miasto zmieniło się w wielką scenę, na której odbywały się spektakle teatralne pod gołym niebem oraz liczne pokazy towarzyszące. Wszystko w ramach Mistral Festival.
W imprezie wzięli udział artyści z całego kraju, a do wielu działań chętnie włączali się widzowie. Można było zobaczyć przedstawienia komediowe, cyrkowe, iluzjonistyczne, różnorodne pokazy tańca, a także występy dla dzieci. Przygotowane były także specjalne stacje kuglarskie, przy których można było spróbować swoich sił w żonglowaniu albo jeżdżeniu na monocyklu. W Ustce, która sama w sobie była ogromną sceną, zaprezentowały się teatry z Krakowa, Zielonej Góry, Wrocławia i Słupska. Gwiazdą tegorocznego festiwalu był z całą pewnością legendarny krakowski Teatr Kto. Krakowski zespół zaprezentował przedstawienie pod tytułem Peregrinius. Spektakl ten otrzymał nagrodę Toniego Bulandra dla najlepszego spektaklu ulicznego na Babel Fest w Targoviste dwa tysiące szesnaście. Spektakl prezentowany był między innymi w Anglii, Chinach, Chorwacji, we Francji, Rumunii, Stanach Zjednoczonych i we Włoszech. Artyści z Kto wystawili także sztukę pod tytułem Zapach czasu. Jest to spektakl uniwersalny, opowiadający o dzieciństwie, dorastaniu, strachu, okrucieństwie, ale i o miłości. W widowisku nie ma tekstu, jest natomiast muzyka Piotra Czajkowskiego grana również na żywo przez aktorów na harmonijkach ustnych. Wykorzystywane były też olbrzymie jeżdżące dekoracje, ogień, pirotechnika i szczudła. Ciekawe przedstawienia zaprezentowali także pozostali artyści, w tym Teatr na Walizkach z Wrocławia, Teatr Rozrywki Trójkąt z Zielonej Góry, Teatr Tęcza ze Słupska oraz Teatr Oto To z Wrocławia.
Kolejna nie lada atrakcja w Ustce. W parku Jana Pawła drugiego, znanym też jako Zaułek Kapitański, stanęła makieta przedstawiająca nieistniejącą już starą osadę rybacką. Cieszy się ona dużym zainteresowaniem.
Makieta prezentuje fragment dawnej Ustki z przełomu osiemnastego i dziewiętnastego wieku wraz z kościołem Świętego Mikołaja, który stał niegdyś w tym miejscu. W tym roku podczas badań archeologicznych potwierdzona została lokalizacja kościoła. Władze Ustki planują przebudowę i zagospodarowanie skweru.
Park zyska w ogóle nowy wygląd i będzie częścią nowego szlaku turystycznego Stara Osada Rybacka. W najbliższym czasie chcemy zaprezentować mieszkańcom, mieszkańcom nową koncepcję zagospodarowania parku. Serdecznie zachęcamy do wypowiadania się, zgłaszania swoich uwag i opinii na ten temat.
Przy makiecie znajdują się także tablice informacyjne, które przybliżają historię tego miejsca oraz założenia realizowanego projektu pod nazwą Przywrócenie walorów historycznych starej osady rybackiej w Ustce poprzez zabezpieczenie i ekspozycję ruin kościoła pod wezwaniem Świętego Mikołaja oraz nadanie obszarowi charakteru produktu turystycznego.
Z projektu do tej pory zrealizowana została między innymi przebudowa ulic Perłowej, Nadmorskiej i Pomorskiej. Dzięki niemu także główna ulica Starej Osady Rybackiej, ulica Marynarki Polskiej, zostanie wyposażona w elementy małej architektury i zyska nowe zielone miejsca.
Ustecka placówka wsparcia dziennego działająca przy Centrum Integracji Społecznej czeka na dzieci w wieku od siedmiu do czternastu lat. Ośrodek przygotował dla najmłodszych szereg atrakcji na spędzanie wolnego czasu.
Nabór w ramach projektu Przestrzeń na Plus, kompleksowe usługi społeczne dla mieszkańców obszaru rewitalizacji E, prowadzi Centrum Integracji Społecznej przy wsparciu usteckiego M O P S i szkół podstawowych numer jeden i numer trzy. Dzięki projektowi ustczanie w wieku od siedmiu do czternastu lat będą mogli aktywnie spędzać czas wolny.
W ramach placówki oferujemy aktywne spędzanie wolnego czasu, zajęcia socjoterapeutyczne, zajęcia z pierwszej pomocy, gry, zabawy na świeżym powietrzu, wyjazdy do kina i szereg innych atrakcji. Prowadzimy cykliczne animacje podwórkowe.
Chętni mogą zgłaszać się w siedzibie usteckiego C I S przy ulicy Wyszyńskiego. Informacje można uzyskać także u partnerów projektu. Udział w organizowanych zajęciach jest bezpłatny.
To będą dwa dni koncertów, imprez morskich i wielu atrakcji. Ustka przygotowuje się do obchodów Święta Miasta.
Świętowanie potrwa dwa dni i rozpocznie się w środę czternastego sierpnia. Inauguracją obchodów Święta Ustki będzie Fisz Parada. Barwny korowód przejdzie z bulwarów portowych ulicą Marynarki Polskiej w kierunku promenady nadmorskiej. Tam impreza zostanie oficjalnie otwarta przez burmistrza.
W programie mamy przewidziane liczne animacje rybackie, teatry, pokazy kulinarne, no i oczywiście koncerty. czternastego sierpnia wystąpią zespoły Handszpaki oraz zespół szantowy Formacja i oczywiście wieczorem gwiazda zespół Jelonek.
Następnego dnia zagrają zaś Trzy Maszty i Jamal. Drugi dzień połączony będzie z obchodami Święta Wojska Polskiego. W tym dniu w usteckim porcie odprawiona zostanie msza z okrętu O R P Gopło, a następnie odbędzie się uroczysty apel pamięci.
Tą zapowiedzią kończymy magazyn Ustecki. Z kolejnym wydaniem powrócimy do Państwa za tydzień, a dziś już dziękuję za uwagę i do zobaczenia.